Cześć, z tej strony LegoFan Official i dzisiaj chciałbym Wam pokazać nowość od Blue Ocean, czyli puszkę z kartami LEGO Ninjago. Zapraszam. Z tyłu puszki po otworzeniu znajdziemy taką ulotkę, co zawiera puszka a w środku znajdziemy dwie karty limitowane Nia kontra Harumi oraz Cole kontra Czeskołą oraz pięć saszetek z kartami. W pierwszej saszetce znajduje się tak. Już tylko tu wyciągnę. Czekajcie. Znajduje się tak. Gigantyczny wojownik, Ninja Nia, Spinjitzu Garmadon, Smok Ziemi oraz Power. W drugiej saszetce znajdziemy przygotowanego Samuraja Xa, ciemnego Kiloa, Więzienie Łowców Smoków, Burzowy Myśladzieja oraz kawałek Smoka Ognia. W trzeciej saszetce znajdziemy Jet Jack, Listonosza, Tornado Kreacji, Miecz Ognia oraz złego Jet Jacka. W czwartej saszetce znajdziemy zasady gry, atak Spinjitzu Kaja, podstawną Harumi, ognisty oddech, kartę puzzle oraz smoczy mistrz Cole. W piątej już ostatniej na dzisiaj saszetce znajdziemy Shade'a, mistrza cienia, Iron Barona, smoczy oddech Fiercebone, potężny mistrzowie żywiołów oraz kawałek Fiercebone'a. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, zapraszam na inne moje materiały z kartami LEGO Ninjago i do zobaczenia. Cześć!